Cześć. Od kilku dni jestem na Polesiu Lubelskim. W tej chwili wybrałem się na wschód słońca, na ścieżkę Dąb Dominik w Poleskim Parku Narodowym. Miałem nadzieję na mgłę. Mgły na razie nie widać, ale może będzie nad bagnem i jeziorem. Już widzę, że nad bagnem jest mgła. Czasami tak się zdarza, że w lesie nie ma, a nad pobliskim zbiornikiem wodnym jest. Może po prostu jest różnica temperatur. Także czasami może się nam wydawać, że mgły nie będzie, a, a się trochę mgły zdarzy, tylko po prostu dalej. A więc nie trzeba od razu rezygnować. Natomiast jeżeli mgła jest wszędzie, to zazwyczaj w lesie utrzymuje się dłużej. Doszedłem na pomost widokowy. Oj, szkoda. Nie widziałem ich. Starałem się mówić cicho, e, ale tych akurat nie widziałem i je spłoszyłem. No nic, doszedłem na pomost widokowy, byłem tutaj już wczoraj o zachodzie słońca i trochę sobie upatrzyłem kompozycji. Wczoraj na siłę próbowałem zrobić tu trochę zdjęcie, ale przez to, że spędziłem tutaj no myślę, że koło godziny, to mniej więcej wiem, co gdzie jest. Zobaczymy tylko, czy te kompozycje z wczoraj dzisiaj będą działały. No i wzeszło. Wydaje mi się, że część wczorajszych kompozycji się sprawdziła dzisiaj i że będą z tego jakieś dobre zdjęcia, a przynajmniej jedno.
No i też zrobiłem e, zdjęcia, których wczoraj sobie nie zaplanowałem, bo po prostu e, zmieniły się warunki, przez to, że jest mgła, to jest separacja między roślinami tutaj w wodzie, a e, tym najdalszym planem, czyli brzegiem stawu po drugiej stronie. No i przez to otwierają się nowe możliwości kompozycyjne, także u mnie często kompozycja zależy od, od warunków. Światło czy obecność mgły może całkiem zmienić możliwości co do tych zdjęć, jakie możemy zrobić. Co dalej? Teraz no trudna decyzja, czy zostać tutaj i czekać, że jeszcze fajniej będzie, jak ta mgła się będzie unosić i jest tak podświetlana przez, przez to słońce i że może zrobię coś jeszcze fajniejszego, niż mi się na razie udało zrobić. Tam za mną, nie wiem, czy to jest widać teraz, ale tam dalej jest e, las, taki bór bagienny. I jest też takie mm, torfowisko, na którym rosną drzewa. Niskie sosenki, inne takie niskie drzewa. I przez nie teraz przechodzi mgła. Może to fajnie wyglądać na zdjęciach.
Chcę Wam pokazać dwie kompozycje zrobione z tej platformy widokowej. Pierwszą zacząłem fotografować jeszcze podczas niebieskiej godziny przed wschodem słońca i kontynuowałem fotografowanie w miarę jak słońce wschodziło i światło stawało się coraz mocniejsze. Pokazuję Wam też zdjęcie zrobione w tym samym miejscu dzień wcześniej. Miejscówka wyglądała wtedy całkowicie inaczej, ponieważ mgła nie separowała planów. Druga kompozycja jest bardziej minimalistyczna. Sfotografowałem wystające ze spokojnej tafli jeziora rośliny i mgłę za nimi. To konkretne zdjęcie jest zrobione jeszcze przed wschodem słońca, podczas niebieskiej godziny. Uważam, że akurat ta kompozycja e, lepiej się sprawdzała w tym rodzaju światła.
Dobra, idę sobie na to bagno, ale chciałbym wam jeszcze pokazać, co się teraz dzieje, tak z fotograficznego punktu widzenia. Dopiero co byłem tam, e, na tej platformie widokowej i te ostatnie nagrania, e, czy zdjęcia, nie wiem jak wam to pokażę, to światło było już takie mocno ostre, prawda? Bo już dosyć mocno paliło słońce. Natomiast przeszedłem z kilkadziesiąt metrów trochę w, w inną stronę i tutaj jesteśmy w cieniu i światło jest bardzo delikatne. Dlatego, że światło jest za lasem. Tam słońce wystawało zza lasu, było już coraz mocniejsze światło. Tutaj jeszcze e, słońce w ogóle nie dotknęło ziemi. Także w takiej sytuacji, jak się światło nam zrobi za ostre i już trochę zdjęć porobiliśmy w jednym miejscu, to często w takich lokalizacjach wystarczy się choć trochę przesunąć i jest światło mm, inne, I często jest jeszcze mgła, nie? No bo tutaj w cieniu może być czasami dłużej mgła niż tam na słońcu. W tej chwili akurat tak nie jest. No, ale taka e, logistyczna ciekawostka co do fotografowania. Jak najlepiej wykorzystać. Jeżeli się już tam zrobiło dobre zdjęcia, to idziemy dalej. Idziemy tam, gdzie za chwilę przyjdzie światło. I tak, światło tam jest już dosyć ostre. Natomiast ja jestem na brzegu lasu i tu dopiero słońce wychodzi zza lasu. Jeszcze jest rosa, jest... E, no, mgły to już za bardzo nie ma, ale jest rosa i ona jest na roślinach. O, popatrzcie tutaj. E, to jest chyba bagno zwyczajne i są takie pajęczyny jeszcze na tym bagnie i to super wygląda. No, fajny był ten poranek. Myślę, że piękny i że, i że zdjęć też trochę zrobiłem. Myślę, że będą jakieś dobre. Możliwe, że jeszcze wrócę tutaj jutro albo kiedyś indziej i spróbuję sfotografować we mgle te, te sosenki. Jest następny dzień, tuż przed wschodem słońca. To już nasz ostatni dzień w Poleskim Parku Narodowym. Dzisiaj wracamy do Lublina. Postanowiłem pójść na tę samą ścieżkę co wczoraj, licząc, że będzie tutaj mgła. I rzeczywiście tam za mną jest trochę mgły. Spróbuję pofotografować te sosny we mgle. To, czego wczoraj nie zrobiłem, bo fotografowałem jezioro i fotografowałem te pajęczyny.
Tego dnia już mało nagrywałem, ale zrobiłem sporo zdjęć. Na początku poszedłem w gęstej mgle taką drewnianą kładką na inną platformę widokową i tam czekałem na wschód. Z tego miejsca nie było widać tafli jeziora. Słońce miało wschodzić za niskich sosen otulonych gęstą mgłą. Zacząłem fotografować, kiedy jeszcze w ogóle nie było widać światła na wschodzie. Mimo to podoba mi się to zdjęcie, jest takie tajemnicze. Później na wschodzie pojawiła się pomarańczowo-różowa poświata. Skończyłem fotografowanie w tym miejscu, kiedy słońce uniosło się ponad sosny i światło stało się już za mocne, aby fotografować prosto w słońce.
Cofnąłem się kładką między luźno rosnące drzewa i bagno. Starałem się zrobić yy, kompozycję z drzewami oświetlonymi od tyłu i boku słońcem, ale tak, żeby w samym kadrze nie było słońca, które było już wtedy dosyć mocne. Na sam koniec poszedłem w miejsce, gdzie dzień wcześniej fotografowałem pajęczyny na bagnie. Było ono jeszcze na granicy cienia i światła i przez to przez cały czas była tam jeszcze taka fajna mgiełka. Mam nadzieję, że podobały Wam się te zdjęcia. Ostatnio spędziłem też tydzień w Tatrach i niedługo pojawią się filmy z tego wyjazdu. Póki co zapraszam na kanał. Nie ma tam jeszcze tych filmów najnowszych z gór, ale są inne filmy też ze wschodów słońca z fajną mgiełką. Zapraszam. Trzymajcie się. Cześć.